Amen. Ewangelia na niedzielę, Ewangelia na święta. Przed nami 29. Niedziela Zwykła i będziemy czytać kolejny fragment Ewangelii Świętego Mateusza, rozdział 22, wersety 15-21. Otwórzmy więc nasze Biblię. Od razu się przekonamy, że to jest kolejny fragment po przypowieści o morderczych dzierżawcach winnicy i po tym fragmencie zeszłej niedzieli, czyli o Królestwie Niebios, który jest podobny do króla, który wyprawił ucztę weselną swojemu synowi i zaproszeni goście odmówili przyjścia na tą ucztę. Dobrze, już wszyscy mamy otwarte Biblię z pewnością, a więc zobaczmy ten tekst, przeczytajmy sobie Ewangelia Świętego Mateusza, rozdział 22, wersety 15-21. Faryzeusze odeszli i naradzali się, jakby pochwycić Jezusa w mowie. Posłali więc do Niego swych uczniów razem ze zwolennikami Heroda, aby mu powiedzieli: Nauczycielu, wiemy, że jesteś prawdomówny i drogi Bożej w prawdzie nauczasz. Na nikim ci też nie zależy, bo nie oglądasz się na osobę ludzką. Powiedz nam więc, jak ci się zdaje? Czy wolno płacić podatek Cezarowi, czy nie? Jezus przejrzał ich przewrotność i rzekł: Czemu wystawiacie mnie na próbę, obłudnicy? Pokażcie mi monetę podatkową. Przynieśli mu denara. On ich zapytał, czyj jest ten obraz i napis? Odpowiedzieli: Cezara. Wówczas rzekł do nich: oddajcie więc Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga. Gdy to usłyszeli, zmieszali się i odeszli od Niego. Ewangelia Świętego Mateusza, rozdział 22, wersety 15, ale przeczytaliśmy do 22, żeby zobaczyć tą dynamikę tekstu. Tak się zaczyna i tak się kończy tekst. Oni przychodzą, odchodzą i co rusz oskarżają Jezusa o różne sprawy, chcą Go złapać na słowie, na mowie. Gdy Jezus opowiedział te trzy przypowieści o dwóch synach zaproszonych do winnicy, o morderczych dzierżawcach winnicy, wreszcie o tej uczcie, na którą ci, co byli zaproszeni, odmówili udziału, a słudzy poszli na przedmieścia, na skrzyżowania dróg i zaprosili złych i dobrych. Gdy Jezus mówi, że nie ma przywilejów w doświadczeniu Bożego zbawienia, w doświadczeniu łaski, relacji z Bogiem, Żydzi zrozumieli, przywódcy żydowscy, że mówi o nich. A więc zastawiają jako kontratak pułapki na Jezusa. Dosłownie zastawiają sidła, sieci. Chcą pomniejszyć jego autorytet. Chcą go zdyskredytować w oczach ludzi, bo oni widzą, że liczne tłumy idą za Jezusem. Potem faryzeusze odeszli i zwołali naradę. Tak zaczyna się nasz tekst. Naradzać się wspólnie. To wyrażenie, które w Ewangelii Mateusza zawsze, a występuje pięciokrotnie, ma negatywne znaczenie. Oznacza spisek przeciwko Jezusowi. Oni chcą, zadając mu różne pytania, złapać go w mowie, w sprawie, w nauczaniu. En logon. Logos, dobrze wiemy, że ma wiele znaczeń w Nowym Testamencie. I zobaczmy te pięć przykładów. Mateusz 12:14, po uzdrowieniu w szabat. A faryzeusze wyszli i naradzali się, w jaki sposób zabić Jezusa. Mateusz 22:15 to ten nasz tekst. Wówczas faryzeusze odeszli i naradzali się, jak przyłapać go na słowie. Mateusz 27, pierwsze dwa wersety. A gdy nastał ranek, wszyscy arcykapłani i starsi ludu powzięli uchwały, naradzali się przeciw Jezusowi, żeby go zgładzić. Związawszy go, zaprowadzili i wydali w ręce namiestnika Poncjusza Piłata. 27:7, to już po śmierci Jezusa. Po naradzie kupili za nie, za pieniądze judaszowe, pole garncarza na cmentarz dla cudzoziemców. I ostatni raz to te narady są opisane w 28 rozdziale Ewangelii Mateusza, 12 werset, przekupienie żołnierzy. Oni zebrali się ze starszymi i po naradzie dali żołnierzom dużo pieniędzy. Zatem następują teraz różne pułapki, sidła, zastawianie sieci na Jezusa. Ale Jezus nie tylko wychodzi obronną ręką z tych potyczek, ale przede wszystkim wykorzystuje tę sytuację, by wzywać swoich adwersarzy. Ale to są ludzie, którym chce okazać zbawienie. Wzywać ich do opamiętania, do nawrócenia. A więc po naradzie wysyłają, mamy tu czas teraźniejszy, swoich uczniów. I jest tu niespodzianka, bo wysyłają ich ze zwolennikami Heroda, Herodianami. Dziwna koalicja, co łączy ich? Faryzeuszy, uczniów faryzeuszy i Herodian, mianowicie łączy ich nienawiść do Jezusa. Faryzeusze i Herodianie wzajemnie się nienawidzili.
Ci ze stronnictwa Heroda byli zwolennikami właśnie tego marionetkowego króla ustanowionego przez Rzymian, a faryzeusze, wiemy, nie popierali go, wręcz przeciwnie, nienawidzili go, uważali, że on, nie będąc zresztą Żydem, jest pachołkiem rzymskiego okupanta. Zarówno dla faryzeuszy, jak dla Herodian Jezus jest niebezpieczeństwem, a więc chcą go wyeliminować. I zaczynają ten dialog, to pytanie od sformułowania nauczycielu. I znowu zobaczmy, oczywiście jest to język taki elegancki, uprzejmy, ale znowu, gdy popatrzymy w Ewangelii Mateusza, gdy ten tytuł jest używany wobec Jezusa i tak jest nazywany Jezus, znowu widzimy, że za tą elegancją są oskarżenia. Mateusz 8, 19. Wtedy przyszedł do niego pewien nauczyciel pisma i powiedział: nauczycielu, pójdę za tobą, dokądkolwiek się udasz. Dobrze wiemy, że nigdzie się nie udał za Jezusem. Mateusz 9:11, po powołaniu Mateusza. Zobaczyli to faryzeusze, jak Jezus zasiadł do stołu z celnikami, grzesznikami, pytali jego uczniów: dlaczego wasz nauczyciel spożywa posiłek wspólnie z celnikami, grzesznikami? Mateusz 12:38. Znak Jonasza. Niektórzy nauczyciele pisma i faryzeusze mówili: nauczycielu, chcemy ujrzeć jakiś znak od ciebie. 17:24. Troszkę dużo tych cytatów, no ale popatrzmy na nie. Przybyli do Kafarnaum, wtedy przyszli do Piotra, poborcy podatku świątynnego, i zapytali: czy wasz nauczyciel nie płaci podatku? 19:16. Jeśli ktoś zbliżył się do niego z zapytaniem: nauczycielu, co dobrego mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? To jest kulturalne, ale dobrze wiemy, że odszedł zasmucony. Wreszcie te nasze zdanie, nauczycielu, wiemy, że jesteś prawdomówny i tak dalej, zaraz to zobaczymy. Potem będzie 22-24, sprawa zmartwychwstania. Nauczycielu, Mojżesz powiedział, jeżeli ktoś umrze bezdzietnie, to niech jego brat poślubi wdowę po nim i niech da mu potomka. I wreszcie ostatni przykład, nauczycielu, które przykazanie w prawie jest największe? Mateusz 22-36. Wrócimy do tych tekstów oczywiście w kolejnych naszych odsłonach, bo to są teksty Ewangelii kolejnych niedziel.
Nauczycielu, wiemy, że jesteś prawdomówny i drogi Bożej w prawdzie nauczasz. Prawdomówny, czyli wierny, prawdziwy, rzetelny. Oczywiście to stwierdzenie jest prawdziwe. Oni uznają, że Jezus potwierdza drogę Bożą zgodnie z prawdą, drogi Boże, czyli sposób postępowania według Tory. A więc Jezus w swoim nauczaniu jest zgodny z tym, co nakazuje czy nakazywał Mojżesz. Na nikim ci też nie zależy, nie oglądasz się na osobę ludzką. Dziwne jest to zdanie. Może inaczej, nie troszczysz się o nikogo, byśmy mogli przetłumaczyć, że nie zabiegasz o względy, o poklask ludzi. Tak naprawdę jest mowa, nie patrzysz na twarz, prozopon, nie patrzysz na twarz człowieka, nie kierujesz się reakcją słuchaczy, gdzie słuchacze są uśmiechnięci, zadowoleni, potakują, no to Jezus stara się im może opowiadać miłe kawałki, gdy mają grymas na twarzy, no to Jezus też zmienia tonację. Nie, dla Jezusa to się nie liczy. Mamy ten problem z tłumaczeniem naszym, bo mamy tutaj twarz przetłumaczoną jako osobę ludzką. A więc widzimy już tu jakąś naleciałość różnych wieków teologii. Troszkę nadinterpretacja tego zdania. W Biblii Paulińskiej czytamy: nie dbasz o niczyje względy i nie zważasz na ludzką opinię. A Biblia księdza Popowskiego tłumaczy: i nie zależy ci na kimś tam, bo nie zwracasz uwagi na powierzchowność ludzi. Tak na marginesie czasami, gdy mamy jakieś trudne zdania, warto sięgnąć po inne tłumaczenia. Gdy nie znamy języków oryginalnych, greckiego, hebrajskiego, aramejskiego, to warto sięgnąć po różne inne tłumaczenia i wtedy zobaczymy już jakąś interpretację tego trudnego zdania. Idźmy dalej. Powiedz nam więc, jak ci się zdaje, jaka jest twoja opinia, jaki jest twój pogląd? Ale to określenie nie jest tylko propozycją, ale jest w trybie rozkazującym. To nie jest prośba, to jest rozkaz. Czy wolno płacić podatek Cezarowi, czy też nie? I o co chodzi z tymi podatkami? Gdy w VI wieku przed Chrystusem Imperium Rzymskie dotarło właśnie do tych ziem, ustanowiono rzymskiego prokuratora i nakazano płacenie podatków na rzecz rzymskiego imperium. Mężczyźni i kobiety w wieku od 12 do 65 lat byli zobowiązani płacić podatek do Rzymu. I widzimy, że to pytanie jest podchwytliwe. Dlaczego? Bo właśnie z powodu płacenia tych podatków Dochodziło do wielu powstań. Mam taki przykład, przypomnijmy sobie sprawę wspomnianą w Dziejach Apostolskich owego Judasza Galilejczyka, który zbuntował się przeciwko właśnie tym podatkom. 5 rozdział Dziejów Apostolskich to jest wystąpienie Gamaliela w czasie prześladowań Kościoła. I mówi tak Gamaliel: potem w czasie spisu ludności wystąpił Judasz Galilejczyk, on również pociągnął za sobą ludzi, ale i on zginął, a wszyscy, którzy dali mu się przekonać, rozproszyli się. W czasie spisu ludności. Zaraz zobaczymy, co łączy spis ludności z płaceniem podatków. Pytanie jest pułapką. Dlaczego pułapką? Pamiętajmy, że jesteśmy w świątyni. A więc świątynia jest tą emanacją prawa Bożego, byśmy mogli powiedzieć. I każda odpowiedź Jezusa wydaje się złą odpowiedzią, bo jeśli Jezus powie, tak, wolno płacić daninę Cezarowi, to będzie sprzeczne z prawem Bożym. Przecież jedynym Panem jest Bóg Izraela, a więc nie można płacić. Jeżeli Jezus powie nie płacić, to byłby wywrotowcem, buntownikiem, właśnie jak ten Judasz Galilejczyk. A jesteśmy w świątyni, tu są straże, tu są wojsko, można aresztować od razu Jezusa. Ale popatrzmy, że Jezus nie wchodzi w te dialogi, w te dyskusje polityczne czy religijne prowokacje. Jezus ciągle naucza, ciągle pokazuje znaczenie relacji człowieka do Boga i Boga do człowieka, Boga, który jest Ojcem. I mówi wprost, demaskując ich intencje. Czemu wystawiacie mnie na próbę, obłudnice? Pokażcie mi monetę podatkową. I przynieśli mu denara. Moneta podatkowa, o co tu chodzi? Kenzos. Od tego mamy spis. To słowo łacińskie, transliterowane, czyli mówi spis. Ale co to ma wspólnego z podatkiem? Bo trzeba było najpierw spisać ludzi, żeby wiedzieć, ile i kto ma płacić podatki. A więc ta moneta podatkowa ma swój źródło słów z spisu ludności. On ich zapytał, czy jest ten obraz i napis. Obraz, oikon. Oikon, obraz, podobizna, wizerunek, my używamy to jako ikona. Czy jest ten obraz i napis? Odpowiedzieli: Cezara.
Wówczas rzekł do nich: oddajcie więc Cezarowi to, co należy do Cezara, Bogu to, co należy do Boga. Przypomnijmy sobie to piękne zdanie w Księdze Rodzaju z pierwszego rozdziału, opis stworzenia człowieka, 27 werset. I stworzył Bóg ludzi na swój obraz, na obraz Boży ich stworzył, stworzył ich jako mężczyznę i kobietę. W tekst grecki mówi właśnie kai poiesen ho theos ton anthropon kat eikona teu. Mamy tu w bierniku. Eikona teu, obraz Boży. Ale wróćmy do tej monety. Pokazali mu denara. Wiemy dobrze, że Księga Powtórzonego Prawa, gdy jest mowa o przykazaniach, zabraniała wykonywania ludzkich wizerunków. Co więcej, nie można było do świętego miejsca, do świątyni wnosić takich wizerunków. Dlatego przy wejściu do świątyni były kantory, gdzie trzeba było wymieniać. Płacąc podatek świątynny, nie można było go zapłacić denarem. A więc trzeba było wymienić tą pogańską monetę na monetę, były dopuszczalne w świątyni, gdzie były wizerunki roślin czy inne jakieś tam zdobienia. Natomiast nie można było wnosić monet, szczególnie rzymskich, w których były wizerunki panujących ówcześnie. A więc widzimy, że ci, którzy mają obsesję na punkcie czystości, nieczystości, są drobiazgowi, skrupulatni, przecedzają komara, żeby broń Boże nie złamać szabatu. Gdy chodzi o pieniądze, już nie są tacy subtelni. Wnoszą monetę, która jest nieczysta, ale dla nich nie jest to ważne. Ważny jest ich własny interes, pozycja, władza nad ludźmi. Czy jest ten obraz i napis? Odpowiedzieli Cezara. A więc popatrzmy na tą monetę jeszcze. Ten obraz jest w Wikipedii, ale popatrzmy sobie. To jest ewangeliczny denar. Awers jest napis Tiberius Caesar Divi Augusti Filius August, czyli Cezar Augustus Tyberius, syn boskiego Augusta. I wizerunek mamy prawy profil tego człowieka. Na rewersie zaś jest matka cesarza, jest napis Pontifex Maximus Livia Aspax i wizerunek siedząca kobieta prawostronnie, stopy na podnóżku, trzyma berło i gałązkę, ozdobne nogi tronu, na którym siedzi.
Dobrze, mamy atrakcję, oglądaliśmy zdjęcia. Odpowiedzieli Cezara. Wtedy rzekł do nich. I zobaczcie, że mamy tutaj pewną grę słów, którą też widzimy w naszym tłumaczeniu. Oni go pytają, płacić czy nie płacić? Ale Jezus nie odpowiada na to pytanie, czy wolno płacić, dawać, czy nie dawać. Ale mówi o oddawaniu. Oddajcie więc Cezarowi to, co należy do Cezara. Jeśli nie chcecie jego dominacji, zwróćcie mu, co do niego należy. A wtedy będziecie wolni. Zwróćcie te pieniądze, bo one nie są wasze, są jego. Zwróćcie je Cezarowi. A Bogu należy oddać to, co należy do Boga. Czym jest to, co należy do Boga? I wróćmy do tej poprzedzającej przypowieści o morderczych dzierżawcach winnicy. Jezus pokazuje właśnie postawę przywódców religijnych, przywódców duchowych, których w własnym interesie zawładnęli winnicą pańską. Stanęli między Bogiem a ludem, narzucając swoje tradycje, swoje prawa, utrudniając ludziom doświadczania Bożej miłości. Dlatego z jednej strony trzeba zaprzeczyć panowaniu Cezara, oddając jego monety, ale przywrócić panowanie Boga, które przywłaścili sobie faryzeusze. I na te słowa Jezusa: oddajcie więc Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga. Czytamy w 22 wersecie, gdy to usłyszeli, zmieszali się i odeszli od Niego. Odchodzą, ale dobrze wiemy, że powrócą z kolejną pułapką. Koalicja nienawiści wobec Jezusa, wobec projektu Bożej miłości, Boga bliskiego, wobec każdego człowieka powiększa się. Tutaj mamy faryzeuszy i Herodian, dołączą saduceusze, dołączą uczeni w piśmie. Koalicja nienawiści, egoizmu, władzy przeciwko ludowi, ale przede wszystkim przeciwko projektowi Boga bliskiego coraz jest szersza. Zadajmy sobie te dwa pytania. Gdzie jest ikona, gdzie jest obraz Boga w moim życiu? Gdzie go noszę? Gdzie jest wyryty napis Boga? Jesteśmy stworzeni na obraz i Boże podobieństwo i to jest dobra nowina dla nas. My też musimy oddać Cezarowi to, co należy do Cezara. To wszystko, co nas zniewala, co jest jakimś fałszywą wizją szczęścia, oddać to, porzucić, by powrócić rzeczywiście do tej pierwotnej relacji z Bogiem. Bo jesteśmy stworzeni na Jego obraz i mamy nieustannie stawać się podobni do Niego.
Jak to zrobić? Wybierając życie, i wracam do tego klucza interpretacyjnego, wybierając życie według błogosławieństw ewangelicznych. Wybierając, bo błogosławieństwa to wybór. Wybór innego życia, Królestwa Bożego, nowej rzeczywistości, gdzie jest miłość, przebaczenie, służba, dzielenie się z drugim człowiekiem. Amen. Błogosławionej niedzieli. Niech Pan Bóg nam błogosławi podczas modlitwy, podczas niedzielnej liturgii Eucharystii. Amen. Dziękuję bardzo.